Dobra, powiemy sobie teraz kilka kwestii innych i zaraz przejdziemy do Masseya Fergusona. E, takie podsumowanie tego wszystkiego oraz to, co było na wystawie. Tokarka stoi, ten mój drugi sprzęt. Nie było czasu nawet tego zrobić, powiem wam. Dramat totalny. <laughs> Stoi, nie? No niebieska jest taka większa. Ja nie robiłem, nie, ch- nie chcę rozkrywać po prostu, nie? No jeszcze się dorobi, dorobiłem myjki na gorącą wodę. Też muszę po tych remontach, nie remontach, te alternatory, nie alternatory, yy, klucze, nie klucze pozbierać, bo to się, wiecie, bo kręciło, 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 czasu nie ma na nic. Ech. Tak jak kiedyś się byki sprzedawało po piętnaście ponad złoty, tak teraz jedenaście złotych. Dramat, zresztą sama wystawa w Sitnie pokazała, w jakiej kondycji jest hodowla bydła. Kiedyś jeszcze się oglądało sztuki, a dzisiaj jakieś pierdołowe jałóweczki, nic więcej. No to pokazuje, dokąd zmierzamy, dokąd idziemy. Takie targi z wystaw, a każdy, wiecie, pyta się o cenę, tylko kto kupuje to. Dobra. Nie wiem, wyjechać, nie wyjechać, i tak muszę wyjechać w sumie. Powiem wam tak, jeszcze są jakieś oczywiście drobne poprawy. To, co mnie czeka, to alternator, naprawę, bo przed wystawą zmieniłem alternator, kupiłem drugi po prostu ze szrotu. Najbardziej mi taki pasował i na wygląd. Koło pasowe to sobie akurat przetoczyłem, bo rodzaj klina jest taki sam co w Zetor pięćdziesiąt dwa jedenaście. Właśnie posiadał taki klin na pasek. To sobie podorabiałem ogólnie, nie? Jeszcze widzę, jest jedna taka pierdołowa sprawa, bo jest nowy ten napęd motogodzin, to spod niego gdzieś tam ten olej sobie chlapie. Także to mam już zlokalizowane, to będę musiał, nie wiem, albo wezmę pokselinę, a później zamaluję. No chyba będzie jedno rozwiązanie, takie jedne, najbardziej słuszne. No i najważniejsza kwestia to jest pompa hydrauliczna, mm, która półtora miesiąca nie wróciła z reklamacji. Zresztą kto tam był na wystawie, to opowiadałem o tej pompie hydraulicznej, że ona jeszcze nie wróciła. Zaczep, zaczep też, jakieś tam ewentualnie jeszcze wzmocnienia, no ogólnie on funkcjonuje, nie? No do tego ciągniczka wiadomo, nie trzeba mi jakiegoś tam pod przyczepę ośmiotonową, bo wiadomo, nie, raczej wozy, nie wozy, jakaś mała przyczepa, ten sobie też zupełnie daje radę, tym bardziej, że jest na e, właśnie tutaj e, obrotowe, znaczy obrotówka jest tuleja dana, tutaj mamy gumę, tu jeszcze muszę tam popodrabiać, ale to taka sprawa zewnętrzna. E, Zaczep jeszcze można by było zrobić w nim właśnie polowy, dorobić, też mam tutaj możliwości, żeby to zrobić.
Dobra, co mogę ogólnie powiedzieć o tym traktorku, moi drodzy? Może sobie wyjedziemy gdzieś na tyły, przejedziemy się, pojeździmy sobie nim i, i, i tam powiemy sobie coś o nim na zewnątrz, żeby tu już nie w szopie było. A za wcześnie odpuściłem. O, brama zamknięta. No i dobra, można coś tam nagrać. Ja słowiański, trochę przykuc będzie niestety. E, moi drodzy, to był etap dosyć naprawdę solidnej, ciężkiej pracy, co chodzi o ten traktorek. Pochłonęło mi to sporo środków, takich powiedzmy e, luźnych, nie? Wiadomo, że w innym wymiarze na to można patrzeć z dwóch perspektyw. Z perspektywy kolekcjonera lub z perspektywy po prostu sprzętu, który ma być użytkowany na co dzień, ma się po prostu zwracać, e, spłacać, co chodzi o dane kwestie remontowe. Jeżeli chodzi o po prostu e, naprawienie tego i zostawienie, wiadomo, że to się nam w żaden sposób nie zwróci, co chodzi o taki traktorek zabytkowy. Tym bardziej, że ich jest sporo, tych Masseyów Fergusonów, sporo zostało wyprodukowanych. Wiadomo, że on jest już swego rodzaju klasykiem. Myślę, że po takim remoncie, też i wizualnym, raczej tego sprzętu mało kto by chciał użytkować jakoś go w pełnym wymiarze w polu. Tak, żeby tam drzeć właśnie lakier, gdzieś tam, żeby, wiecie, uszkodzić go czy coś w tym rodzaju, zagiąć. Raczej to jest taka kwestia dosyć niefajna. I to powiem Wam tak, Jeżeli ktoś nie ma zajawki, jeżeli ktoś po prostu tym się nie interesuje, ja nie polecam kupować czegoś takiego. Jeżeli lubimy jakąś tam markę, nie wiem, John Deere'asa, Kejsiora, czy Zetora, czy coś jeszcze innego, ja nie wiem, no dam tylko przykłady. Jeżeli coś chcemy mieć takiego na podwórku, żeby po prostu uzupełniało ten wygląd, to nie wiem, w garażu, na podwórzu, żeby uzupełniało, żeby coś było innego niż y, posiadamy w swojej stajni oraz właśnie ozdoba podwórza, to jak najbardziej. Myślę, że kupując taki sprzęt, on nam się nie zwróci pod y, tym względem, co chodzi o postawienie jego, żeby sobie stał tylko i wyłącznie, nie? I to jest kwestia dosyć taka finansowo, no spora, nie ma co mówić, tak? Wartość teraz taka kolekcjonerska takiego traktorka to jest około czterdzieści tysięcy złotych. Jeszcze jakby go poprawić, mu jakieś tam drobne pierdoły, ale to jest normalnie dobry, zwyczajnie przejrzany traktor, który był porozbierany niemalże w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach, mogę powiedzieć, że każda śruba była w nim wykręcona. Walczyłem do końca, były różne sprawy, niuanse, ale wszyściutko, piasty, hamulce, pochwy, mechanizm różnicowy, podnośnik, łącznik, yy, pompa hydrauliczna, przednia część skrzyni, sprzęgło, silnik, pompa, oś, lampy, nie lampy, kabelek, nie kabelek, wszystko po kolei było w nim przejrzane. Także mówię, tutaj jeżeli chcemy mieć traktorek po prostu taki dla siebie, jak najbardziej, ale jeżeli żeby po prostu tak na zapełnienie luki, a bo se kupię, no to tak to niestety nie będzie działać, bo można naprawdę się zdenerwować. Ja myślę, że ogólnie w moim wypadku, w moim postrzeganiu sprawy, to apetyt rośnie w miarę jedzenia. Powiem Wam tak, wiadomo, że na moje dwadzieścia hektary i tych no, szesnaście sztuk bydła plus minus, jest to niestety no, taka kwestia finansowa dosyć yy, zauważalna. Yy, z perspektywy budżetu gospodarstwa, tym wiadomo, tym bardziej, że wiadomo, są inne wydatki ważne i ważniejsze, tak jak Wam wielokrotnie tutaj wspominałem o takich kwestiach. Ale powiem Wam tak, jest to dla mnie ciekawe doświadczenie, na pewno osobiste, co chodzi o mechanikę tego traktorka. Wszystkiego może jeszcze nie wiem na jego temat, ale poznałem go dosyć, dosyć bardzo dobrze. Na pewno teraz jak dla mnie cieszy oko, na pewno teraz podkreśla wygląd podwórza, na pewno teraz e, po prostu jest taki klimacik tych lat sześćdziesiątych i to jak było wcześniej ogólnie e, właśnie wizualnie, chociaż nie wiem z jakiej jakością, znaczy jakiej jakości wcześniej były te lakiery, czy one były błyszczące, czy matowe, no trudno jest mi tutaj powiedzieć, bo wiadomo, trzeba było się cofnąć lub znaleźć traktor w stanie idealnie nowym wręcz, żeby coś, no powiedzieć, wiecie, o lakierach, bo to wiadomo, farby raczej są odwzorowaniem niż tym oryginałem, które powinny być.
Ten traktorek jest pomalowany na wersję Deluxe. Wersje Deluxe to były rzadko spotykane traktorki, a czy rzadko, nierzadko, trafiają się oczywiście. I to charakteryzowało wersję Deluxe, że miały srebrne obręcze oraz czerwone środki kół. W niektórych egzemplarzach również były całe czerwone przednie felgi ze względu na to, że to są po prostu środki nitowane i żeby nie bawić się w malowanie właśnie dwuetapowe, no to były machnięte tylko i wyłącznie na czerwony kolor właśnie, co chodzi o wersję Deluxe. Ja tutaj zrobiłem, po prostu pobawiłem się, zrobiłem te czerwone środki i srebrna obręcz w wypadku przednich felg, no tylna to wiadomo. Yy, przywracanie do stanu idealności tego traktorka. Wizualnie myślę jest spoko, jest to. Wiadomo, że ten sprzęt nie jest nowy. Te traktorki swoje przeżyły, są w lepszym, gorszym stanie. Nie wszystko uda się zrobić idealnie, pięknie. Wynika to ze stanu i kondycji technicznej, po której, po jakich przejściach ten, taki, takie traktorki ogólnie na rynku są. Wiadomo, że można go kupić za, nie wiem, za benzyniaki osiem dziewięć tysięcy, yy, za wersję jakieś tam dieslówki, no to różnie, tak do piętnastu tysięcy myślę, że idzie wyrwać, ale tak jak ja go kupiłem, powiem Wam, nie spodziewałem się, że aż tyle będzie traktorek e, przeglądnięty, przejrzany, rozkręcany, tyle będzie wymagał serca, wkładu finansowego, e, załatwienia części. E, trzeba niestety też i na to się liczyć, że kupując taki traktorek nie wszystko będzie tak jakieś tam piękne. Jak są jakieś części, to są po prostu te części kiepskiej jakości, bo ja nie lubię określenia kiedyś to było, ale no w tym wypadku no niestety muszę powiedzieć, że kiedyś to jednak było, co chodzi o jakość tych części. Dzisiaj idzie gdzieś z krajów trzeciego świata, totalnie wyrżnięte jak na szlifierce, że wymieniając dane podzespoły, jakieś tam elementy, to patrząc na starą część, ona jest i cięższa, daje się to zauważyć już w dłoni, lepiej wykonana, mniej porowatości, mniej takiego żużlu jest, po prostu ta część jest ze sztuką zgodnie wykonana, tak jak być powinno. Biorąc nową część wyrżnięte na jakichś słabych maszynach po prostu do obrabiania z jakiegoś przypadkowego nieraz kawałka metalu, mam tu na myśli nawet układ y, kierowniczy, bo zamówiłem nowy magiel. Okazało się, że ten magiel jest dramatyczny, założyłem stary, troszkę podregenerowałem i uwierzcie mi, że uzyskałem znacznie mniejsze luzy jak na maglu nowym. Także, także no mówię, tutaj trzeba się z tym niestety liczyć. Nie wiem, jak w wypadku jest innych traktorków, e, co chodzi o jakość e, właśnie e, części podzespołów. Co jeszcze mogę powiedzieć ogólnie?
Na razie chyba tyle. No ale dobra, wracając do tej kwestii, bo ja tak wspomniałem, a nie, nie dokończyłem tego, co chodzi o porwanie się. No ten traktorek wiadomo, że kupiłem raczej za takie pieniążki moje zaoszczędzone. Remont, no to już tak w trakcie po prostu się wykładało pieniążki, ale też jakby nie było to kwestia jakaś tam finansowa była pod tym względem. Powiem Wam tak, apetyt rośnie w miarę jedzenia i w moim wypadku wygląda to tak, że oczywiście to jest ozdoba, to jest dosyć fajny traktorek, będzie coś tam pomagał, będzie on coś tam pracował, ale yy, może to też i do Was, do oglądających. Jeżeli gdzieś w Polsce będzie traktorek tego pokroju, tylko że powiedzmy, wiadomo, że tego na sztuki nie będę skupował. Raczej kolejnym moim celem i założeniem będzie po prostu zdobyć fur-, Fergusonika serii sto, modele sto trzydzieści pięć zaczynając, sto sześćdziesiąt pięć, sto jakieś tam siedemdziesiąt pięć, osiem, chociaż sto trzydzieści pięć jest najbardziej popularny, co chodzi o e, części, dogodność dostępności tych części, także najbardziej celuję w sto trzydziestkę piątkę za jakieś normalne pieniądze, a nie takie wywalone w kosmos, bo wiadomo, że jeszcze muszę włożyć do tego, jak to ja porozbierać, kwestia finansowa, wyremontować to wszystko, pomalować, także też włożę jakiegoś tam grosza po zakupieniu takiego ciągniczka, ale niemniej yy, będę szukał właśnie takiego traktorka za jakieś normalniejsze pieniążki, no. Także to jest takie moje osobiste. Mam z tego fan, potrafię się z tego cieszyć, zdaje mi to dużo frajdy, także pod względem mechaniki, rozbierania, naprawiania. Wiadomo, że jest czasami denerwowania kupa, coś zrobimy według książki, okazuje się, że to jest zupełnie inaczej, bo i takie właśnie przypadki są, że coś tam robimy, kuźwa, i, no i serwisówka, serwisówka, okazuje się, że zupełnie jest inaczej, trzeba coś tam zmieniać, przerabiać. Dobra, przechodzimy do tematu wystawy maszyn rolniczych Sitna. Moi drodzy, pomysł pojawił się w tamtym już roku, jak go kupiłem. Na wystawie maszyn rolniczych w Sitnie dałem dealerowi firmie Agrimar taki pomysł, że mam taki traktorek, muszę go zrobić, odrestaurować, przywrócić do stanu technicznego sprawnego i jeżeli by była taka opcja na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, mógłbym przyjechać jako po prostu pokazanie przełomu e, traktorków z lat sześćdziesiątych do chwili obecnej, to co mamy teraz na rynku, do tych nowych Fergusoników, jako ciekawostka, jako eksponat, jako zabytek po prostu na wystawie, żeby Żeby też było takie porównanie takiego sprzętu do nowego sprzętu, nie? No to porozmawiałem z panem Piotrem z Agrimaru, no okej, jak najbardziej. Eee, nawet tutaj firma zapytała mi się, ile by to ich kosztowało, ja mówię, nie, tam nie chcę za pieniążki, ewentualnie jakieś tam pierdoły, gadżety. E, także jeżeli ktoś by się zastanawiał, czy ja go za darmo, czy jak, czy ile ja nabrał kasy od dealera za przyprowadzenie, to właśnie nie miało nic takiego miejsca. Ja tylko powiedziałem tutaj, że chcę ewentualnie jakieś pierdoły związane z Masseyem Fergusonem. Paczka niespodzianka i okej, ja tam nie chcę żadnych pieniążków i tyle. Co chodzi o tę sprawę, jeżeli ktoś by się zastanawiał. No i właśnie nadeszła, nadszedł ten moment, ten rok. Traktorek jest zrobiony, przyprowadziłem go, powiem, w piątek na wystawę pod wieczór. Sobota z rana zaczął, zaczęło się deszczowo, ja wiem, że wtedy się obudziłem. E, no widzę, chmura idzie, zaczyna kropić. Popędziłem bardzo szybko na wystawę. Przykryłem ten traktorek, nakryłem. Później się rozpogodziło i można było oglądać maszynki. Już się troszkę, wiadomo, ludu zrobiło w niedzielę. To już naprawdę było bardzo, bardzo, bardzo dużo osób na wystawie. Dla mnie bardzo ciekawe doświadczenie. Poczułem się na pewno też jak dealer Masseya Fergusona. Może w wymiarze ciągniczka vintage z lat sześćdziesiątych, bo bardzo dużo opowiadałem o tym ciągniczku, bardzo dużo opowiadałem o pługu, który był przy tym ciągniczku, o działaniu tego ciągniczka. Tyle historii, tyle ludzi, pytań różno, różnorodnych, co chodzi, związanych właśnie z, powiedzmy, kwestiami takimi ogólnymi dookoła, co chodzi o ten traktorek. Różne pytania, czy go chcę sprzedać, ile bym cenił za niego, czy chcę kupić, bo też się propozycja pojawiła kupienia no takiego zlepionego traktorka z silnikiem chyba z trzydziestki, którego już nie ma, tylko powiedzmy tą tylną część do takiego traktorka. Jakbym miał na pewno kwestie finansowe jakieś bardziej takie ten, może bym to i zrobił, bo można by było zrobić sliperka z V osiem jakoś, takiego, wiecie o co chodzi mi na pewno, tutaj na pewno kojarzycie, <laughs> dobrze znacie profesora Chrisa i Siuntkę, także wiecie, coś w tym, coś w tym rodzaju, moi drodzy, można by było zrobić, ale na razie bardziej stawiam na oryginały, na traktorki takie po prostu klasyczne. Dla mnie bardzo ciekawe doświadczenie, bo, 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 bo poczułem się jak, jak dealer tutaj Masseya Fergusona.
Nawiązałem kontakt z ludźmi, tutaj też i z panem, do którego muszę i tak zadzwonić, powiedzieć temat, co chodzi o naklejki do modelu sto trzydzieści trzy, bo taki pewien pan właśnie e, zostawił mi kontakt, muszę do niego zadzwonić, powiedzieć, że są te naklejki osiągalne, zresztą są już zamówione te naklejki do sto trzydzieści trzy, tam adaptacja ładowacza, takie różne pytania powiem wam, co chodzi o właśnie e, ten traktorek. Na pewno wzbudził niemałe zainteresowanie, zainteresowane było bardzo duże. No i tutaj nie dziwcie się, że yy, większość dealerów ma te traktorki pozamykane, swoje nowe maszyny rolnicze ma, a czy ciągniki ma zamknięte w środku yy, i tylko co chodzi o oglądanie w kabinie, za zgodą, za po prostu otwarciem e, kabiny tego traktorka. Ja widziałem, co się działo na wystawie. E, musiałem w niektórych kwestiach interweniować, e, właśnie tutaj co chodzi o, o zachowanie się stosowne, tak, bo wiadomo, to był mój prywatny traktorek i ja zapłaciłem swoją, no, swoją pracą po prostu fizyczną przy tym traktorku, no i nie tylko, i finansową, żeby wyglądał jak dziś wygląda ten traktorek. Niektórzy, powiem wam tak, znaczy dzieci i dorośli tak samo też nie mają poszanowania. Najgorzej, że <laughs> tacy, wiecie, tak, no takie osoby piwkowi, jakby to określić, stawiają ci browara na maskę, nie patrzą, mają zegarki, spodnie jeansowe, wiecie, z metalowymi guzikami, opiera ci się to towarzystwo całe o maskę gdzieś tam, nie, robi, robią ci rysy, jeszcze traktor dobrze nie pomalowany, już masz porysowany. Eee, Jedne dzieci są grzeczne, drugie to wiadomo, jak wejdą tutaj, gdy wchodzili, to i skrzynię już mi zblokowali na wystawie, no i klina na kierownicy ścieli. Wiadomo, ja nie wiem, no dziecko jak dziecko, tak, ale przynajmniej rodzic powinien zwrócić uwagę na to, żeby jakoś się w miarę rozsądnie zachowywać, a to takie, wiecie, trzy pani na postoju kierownicy było, nie? Jeszcze śrubki muszę dokręcić po tej całej imprezie, co chodzi o gałkę. No ale do takiego stopnia mi roztelepali, że zwyczajnie to jest nowa kierownica, no dobrze jeszcze nie siadła i no klina mi upierdzielili na wystawie. Yy, no jakieś bawienie się przełącznikami, tutaj biegami, tymi szarpaniem, jakby, no wiecie, to nie jest zabawka, żeby tym się bawić, tak, szarpać to, szamotać, te przy, przełączniki wszystkie, wciskanie, przekręcanie, wyciąganie. No niestety to jest właśnie ten urok taki negatywny wystaw rolniczych i dlatego stałem przy tym traktorku yy, albo latanie z butami po całym ciągniku, bo wiecie, nie, nie siądzie sobie jedno dziecko, zrobi zdjęcie, wejdzie drugie, nie, nie, pcha się troje tobie na traktor, tutaj i łazi tobie, jakby to, nie wiem, jakaś huśtawka była, czy jakaś górka do wspinania się, tak?
Także właśnie to są takie najgorsze, najbardziej negatywne kwestie, co chodzi o wystawy. Jeżeli macie pomysł właśnie, żeby zaprowadzić swój traktorek na wystawę, raczej postarajcie go się zabezpieczyć tylko i wyłącznie za waszą zgodą, żeby można było sobie wsiąść tutaj i ogólnie, ogólnie zobaczyć, jak wygląda to z perspektywy kierowcy ten traktorek, e, czy nawet dziecko, żeby sobie zdjęcie zrobiło lub jakaś inna osoba. To mówię, raczej to bym ogólnie zalecał, bo tak mogą wam naprawdę narobić szkód. Wiadomo, że tam nie powyłamują nie wiadomo czego, ale no wiadomo, no uszanujmy to, że ktoś włożył pracę w to, że ktoś po prostu przyprowadził z własnej inicjatywy na wystawę taki traktorek, że to nie jest jakiś tam firmowy, po prostu tylko, tylko, tylko ktoś włożył dużo serca, dużo pracy w taką maszynkę, żeby po prostu cieszyć się yy, wśród nowych maszyn takim właśnie zabyteczkiem. Także tak to wygląda właśnie, co chodzi o te całe modne wystawy maszyn rolniczych. Bo jedna sobie osoba, wiecie, grzecznie siądzie, zobaczy tam rozpiskę biegów, o takie tam pierdoły, tak, ale no wszystko grzecznie, elegancko. To są właśnie takie minusy. No plusy, dużo osób można poznać, można fajnie spędzić czas. Jeżeli ktoś to lubi, to naprawdę tutaj na bardzo dużym plusie właśnie co chodzi o takie wystawy, co chodzi o poznawanie i rozmowy z, różni, róż, no, z różnymi ludźmi, można się różnych ciekawych tematów dowiedzieć, także jak najbardziej pozytywnie na plus. Dla mnie mega doświadczenie. E, tutaj dużo pytań padło, mogłem poopowiadać, bardzo dużo mówiłem, bardzo dużo opowiadałem. Zainteresowanie, nieskromnie mówiąc, było znacznie nawet większe jak nowym sprzętem, co chodzi o właśnie ogląd- oglądalność. Wiadomo, wiadomo, nie, że tego sprzęciku nie sprzedaję, ale ludzie się pytali po prostu z zaciekawieniem, z zainteresowaniem na temat tego traktorka, co było zrobione, jak pomalowane, co w jakich warunkach, nie? No różne, różne, różne pytania. Myślę, że jak dobrze pójdzie, na drugi rok widzimy się ponownie na wystawie. Ciekawe, czy plus jeden, czy nadal będzie, czy będzie nadal ten sam skład. No mówię, tutaj kwestie finansowe niestety. To taki, powiedzmy, powiedzmy taka radość przez łzy, co chodzi o kwestie finansowe. Wiadomo, żeby mi te finanse bardziej pozwalały na rozwinięcie skrzydeł. Myślę, że Znacie mnie doskonale i by było wszystko możliwe, że, że pojawiłby się jakiś drugi traktorek. Tutaj jeszcze na pewno zadam jakieś tam pytania osobom, które znam. Gdzieś tam może, nie wiem, Francja, nie Francja, czy by gdzie u kogoś coś takiego można by było znaleźć. Jeszcze się zastanowię. A, jeszcze może z takich jednych wad, wracając do kwestii pomalowania traktorka takiego. No nie oszukujmy się, że czy chcemy, czy nie chcemy, jakieś tam zabrudzenia, zarysowania z czasem będą się pojawiać. Żeby to było jako eksponat, gdzieś tam stało sobie w jednym miejscu, no to okej. Ale czy chcemy, czy nie chcemy, to on nawet się zakurzy taki traktorek. Co mogę jeszcze więcej powiedzieć na jego temat? No w tej chwili to nie wiem. Chyba wyczerpałem temat ogólnie. Co chodzi o, o właśnie tego Masseya Fergusona oraz wystawę e, maszyn rolniczych. To chyba była jedyna wystawa, na której się pokażę, nie wiem. Inne raczej tutaj, wiadomo, w lubelskim raczej bardzo ciężko, tym bardziej, że kwestie no, przyczepki, transportu takiego sprzętu gdzieś tam. No wystawę tutaj miałem bardzo blisko, to mogłem sobie pojechać na kołach, tak. Eee, dalej zobaczymy. Chyba wszystko, chyba wyczerpałem ten temat ogólnie. Co mogłem powiedzieć, to powiedziałem wam yy, ogólnie. Dobra, kończymy te nagranie. Kwestia będzie bardzo obszerna na kanale. Dobra, zobaczymy, co będzie dalej, jak będzie z filmami, ale na pewno nie prędko się spodziewajcie, to jest taki jeden, powiedzmy, no jedna z części materiałów, które postanowiłem po prostu nagrać, że żyję, mam się dobrze w miarę przynajmniej możliwości, raz jest lepiej, raz gorzej, ale żyję <laughs> nadal, także dobra, w porządku, moi drodzy.